Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że coś tak zwyczajnego jak banan może mieć bezpośredni wpływ na zdrowie twojej prostaty? Brzmi niewiarygodnie, prawda? Zazwyczaj kojarzymy banany z energią, trawieniem albo skurczami mięśni. Ale zdrowie prostaty? Właśnie o tym jest dzisiejszy film. I może on na zawsze zmienić twoje spojrzenie na ten codzienny owoc. Po obejrzeniu tego materiału zrozumiesz, jak banany pomagają rozluźnić mięśnie pęcherza, poprawiają przepływ moczu i pośrednio wspierają komfort prostaty, zwłaszcza u mężczyzn po czterdziestym roku życia. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, zmaga się z częstym oddawaniem moczu w nocy, dyskomfortem podczas mikcji albo po prostu chce zadbać o zdrowie prostaty, te informacje mogą być dokładnie tym, czego brakowało. A najlepsze jest to, że wszystko to jest proste, naturalne i dostępne w każdym sklepie spożywczym. Zacznijmy od ukrytego problemu, którego większość ludzi nie zauważa. Współczesna dieta jest przeładowana sodem, solą z przetworzonych produktów, przekąsek i szybkich dań. Czego brakuje? Potasu. Ten brak równowagi powoduje zatrzymywanie wody, podwyższa ciśnienie krwi i napina mięśnie, w tym mięśnie gładkie odpowiedzialne za kontrolę pęcherza. Z czasem może to prowadzić do zwiększenia nacisku na prostatę i pogorszenia objawów, takich jak nagła potrzeba oddania moczu lub niepełne opróżnianie pęcherza. Tutaj wchodzą do gry banany. Jeden średni banan zawiera około czterystu do czterystu pięćdziesięciu miligramów potasu. Potas pomaga rozluźniać naczynia krwionośne, zmniejszać retencję wody i, co najważniejsze, rozluźnia tkankę mięśniową, w tym tę otaczającą pęcherz i drogi moczowe. Kiedy te mięśnie są napięte, pojawia się ciągłe uczucie potrzeby oddania moczu, nawet jeśli pęcherz nie jest pełny. Gdy są rozluźnione, oddawanie moczu staje się łatwiejsze, a nacisk na prostatę mniejszy. Badania pokazują również, że diety bogate w potas są powiązane z lepszym zdrowiem układu moczowego i mniejszym ryzykiem dyskomfortu związanego z prostatą. To nie tak, że banany bezpośrednio leczą problemy prostaty, ale wspierają działanie całego układu, który ją otacza. Można powiedzieć, że tworzą w organizmie korzystniejsze warunki, w których prostata może funkcjonować bez zbędnego stresu. A teraz coś, czego prawdopodobnie nie wiedziałeś. Banany są jednym z najbardziej zasobnych w potas owoców. Nawet w porównaniu do bardziej modnych opcji, takich jak awokado czy woda kokosowa. Jeden banan pokrywa około dziesięć procent dziennego zapotrzebowania na potas, nie zawiera tłuszczu, jest łatwy do strawienia i zazwyczaj dobrze tolerowany przez osoby z wrażliwym żołądkiem. I są tanie. Za cenę kawy możesz dostarczyć swojemu ciału dokładnie to, czego potrzebuje, aby poczuć się lepiej i działać naturalnie. Co więc powinieneś zrobić? Spróbuj dodawać jednego banana do swojego śniadania przez następne siedem dni. Możesz zauważyć subtelne zmiany. Mniej nocnych wizyt w toalecie, łatwiejszy przepływ, mniejsze wzdęcia.
Połącz ten nawyk z ograniczeniem soli i lekką aktywnością fizyczną, a twoja prostata na pewno ci za to podziękuje. Jeśli ten typ treści pomaga ci lepiej zrozumieć swoje ciało albo daje pomysły, jak poprawić zdrowie bez leków, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W kolejnym odcinku pokażemy inny owoc, który działa jeszcze szybciej niż banany w redukowaniu stanów zapalnych prostaty. Nie chcesz tego przegapić. A więc teraz już wiesz, banan to nie tylko smaczna przekąska, to może być jedno z najprostszych narzędzi do zdrowszego i bardziej komfortowego życia.